Witamy w Weekly, naszym cotygodniowym przeglądzie cyfrowych treści. W tym tygodniu PlayStation wita nową konsolę, amerykański koszmar i realium szalonego Boga. Na Steamie w tym tygodniu kilka niezłych smakołyków. Za 32 euro Alan Wake, popularna xboxowa przygodówka grozy, która trafia nareszcie na komputery osobiste. Kupując ją przed 23 lutego otrzymujemy 3 euro zniżki i darmową aktualizację do edycji kolekcjonerskiej. Starpoint Gemini to kosmiczny taktyczny symulator RPG. Brzmi skomplikowanie i tak też wygląda. Kosztuje 20 euro i obiecuje prócz rozbudowanej kampanii ponad 300 misji pobocznych. Brawl Busters to darmowa, online'owa gra akcji z kreskówkową grafiką i 5 klasami postaci. Niskie wymagania sprzętowe i brak metki z ceną sugerują mi, że będzie wśród graczy całkiem popularna. Kontrowersyjny Postal powraca po raz trzeci. Przyjemność wariowania na ulicach Katarzis kosztować nas będzie aż 40 euro. Tylko dla ludzi z pokręconym poczuciem humoru. Oszczędni gracze poczują się jak w raju, bo Steam ma dla nich jeszcze jedną darmową grę. Mowa o flashowej Realm of the Mad God, niezależnym MMORPG. Na Xbox Live Arcade, by fani klocka nie czuli się gorszy od graczy PC-owych, Alan Wake's American Nightmare za 1200 punktów. Spin-off oryginalnej gry, który co prawda nie jest sequelem, ale umili fanom jedynki oczekiwanie na ewentualną część drugą. Grą na żądanie jest LEGO Piraci z Karaibów. Znawcy klocków wiedzą, że cykl gier LEGO Traveller's Tales trzyma w miarę wysoki poziom i nie inaczej jest w przypadku tej gry dla całej rodziny. Niestety kolejny tydzień z rzędu Microsoftowa oferta tygodnia zawodzi. Tym razem czekają na nas wyłącznie zniżki na dodatki do Fable 3. Gwoździem programu jest zdecydowanie premiera PlayStation Vita. Z tej okazji na PlayStation Store pojawia się ponad 30 tytułów i 7 darmowych aplikacji na tę konsolkę. Z uwagi na ilość gier przedstawiamy je wyłącznie w formie listy, a zainteresowanych zapraszamy bezpośrednio do witowego sklepu. Tytuły te to Everybody's Golf, Little Deviants Małe Rozrabiaki, Modnation Racers Road Trip, Reality Fighters, Uncharted Złota Otchłań, Wipeout 2048, Escape Plan, Hustle Kings, Motorstorm RC, Super Stardust Delta plus zestaw DLC, Top Darts, Plants vs. Zombies, Army Corps of Hell, Virtua Tennis 4, Asphalt Injection, Lumines Electronic Symphony, Rayman Origins, FIFA Football, Shinobido 2, Touch My Katamari, BlazBlue Continuum Shift, Michael Jackson The Experience HD, Ultimate Marvel vs. Capcom 3, Dynasty Warriors Next, Ninja Gaiden Sigma Plus, Ridge Racer Gold Pass, Ridge Racer, Dungeon Hunter Alliance, Amen, F1 2011 oraz Tales from Space Mutant Blobs Attack. A także darmowe gry Augmented Reality, Cliff Diving, Table Football, Fireworks i aplikacje Facebook, LiveTweet, Flickr i Foursquare.
To jeszcze nie wszystko, nie możemy zapomnieć o użytkownikach PS3 i PSP. Zacznijmy od 7 pełnych wersji na PlayStation 3. Just Dance 3 to niezwykle popularna, ale płytka jak kałuża gra rytmiczna wymagająca move'a. Uwaga, zajmuje aż 11 GB miejsca. Smash and Survive to dostępna wyłącznie na Playu ścigałka. Jest tania, ale przed zakupem proponowałbym poprzeglądać recenzje dostępne w sieci. Tom Clancy's HAWX 2 to przykurzony już lekko symulator myśliwców. Całkiem ładna grafika i spora grywalność przyciągnie pewnie fanów latania, ale osobiście wolałem część pierwszą. Dla fanów zombiaków Dead Rising 2 Off the Record. Niekanoniczny spin-off sequelu Powstających Umarłych, którym pokierujemy Frankiem Westem znanym z części pierwszej. Moc, magia i starcie bohaterów to temat przewodni paczki Might and Magic Clash of Heroes plus DLC logicznego RPG Ubisoftu i na pewno spodoba się fanom tego typu gier. Na deser dwa tytuły trochę mniejsze. Quiz Ball Goal, dziwaczny quiz piłkarski oraz Motorstorm RC kompatybilny z PS3 i z Vitą. Od dziś dla wszystkich dostępna jest również beta Starhawka. Na usłudze pojawia się również nowa paczka minisów, w skład której wchodzą Alien Havoc i Bubble Trouble, a także triple pack gier Grip Games. Na zakończenie jeszcze 11 klasyków z PlayStation 2. Need for Speed Most Wanted, Hawk Superbike Racing, Operation Air Assault, Pacific Air Warriors 2, Raceway Drag and Stock Racing, Snowboard Racer 2, Sonic Heroes, Steel Dragon X, Truck Racing 2, Virtua Fighter 4 Evolution i Peter Pan Return to Neverland. Dla kontrastu na konsolach Nintendo dość skromnie. Prócz 3DS-owego dema Nintendogs plus Cats, którego recenzję możecie znaleźć na naszym kanale, użytkownicy DSiWare za 500 punktów pobrać mogą Box Pushera. To gra logiczna w stylu The Adventures of Lolo czy klasycznego Sokobana. Dla miłośników innego rodzaju rozrywki umysłowej w tej samej cenie średniawa mieszanka strategii gry logicznej RPG 3 Heroes Crystal Soul firmy Circle Entertainment. Posiadacze Wii za 500 punktów kupić mogą WiiWare'ową fizyczno-logiczną grę Newton vs. The Horde. Jeśli wierzyć recenzjom w sieci, nie warto nawet mimo niskiej ceny. I to już wszystko w tym tygodniu. Jeśli oglądacie nas w środę, zapraszamy na nasz livestream PlayStation Vita już dziś o 21:00. Do usłyszenia!